Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Jakby co, to nie pada, bo tak wygląda na deszczowo, nie? Ale nie pada. Też tak wygląda, jakby było mokro, nie? Dzisiaj sobie pogadamy, no bo są takie dziwne sondaże, nie? Bo w Niemczech się mówi o przywróceniu zasadniczej służby wojskowej, przeciwko której Niemcy protestują, nie? Przeciwko tam zmianom właśnie w tej służbie wojskowej i w ogóle są protesty na ulicach, strajki młodzieży. Z kolei u nas się mówi, że 60% ludzi popiera powrót zasadniczej służby wojskowej. No to są sondaże takie, nie? Ja uważam to za skrajną głupotę. Nie wiem, kto popiera tą służbę wojskową. Ja na pewno nie. No mam ogólnie złe zdanie o ludziach, którzy ją popierają, nie? No bo to są po prostu ludzie po prostu z ciągotami totalitarnymi i po prostu ludzie, którzy chcą deptać wolność i prawa innych, nie? No takie jest moje po prostu zdanie, nie? Możecie się z nim zgadzać, nie zgadzać. Ja sobie cenię wolność, a nie cenię sobie obowiązków wobec państwa. Ja państwem gardzę, nie? Ja gardzę wszelką wspólnotą, wszelkimi po prostu takimi rzeczami. Uważam, że wspólnoty w ogóle nie powinno być, nie? Każda forma wspólnoty to jest jeden wielki obóz koncentracyjny. Tak po prostu uważam. No i co no? Te po prostu sondaże są według mnie bardzo niepokojące, nie? Wiecie, no, służba wojskowa to jest porywanie ludzi. Powiedzmy sobie to wprost. To się niczym nie różni od tego, jakby przyszedł do was bandyta, związał was, przyłożył pistolet do głowy i chciał okupu, nie? To się niczym zupełnie nie różni. Po prostu tutaj, no jak bandyta chce okupu, no to chce zazwyczaj pieniędzy jakichś, nie? Czy czegoś. No, tutaj bandyta, czyli państwo chce, żebyście ćwiczyli, uczyli się strzelać i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale to jest takie samo działanie. Dobry? Dobry. To jest zupełnie takie samo działanie, nie? To jest po prostu porywanie ludzi, nie? Ja tak uważam o poborze. Nie zamierzałem iść, nie chciałbym nigdy iść, wolę po prostu, nie wiem, Umrzeć w więzieniu, zdechnąć gdzieś czy cokolwiek. Każdy los według mnie jest lepszy od pójścia do wojska, nie? No takie jest moje po prostu przekonanie. Możecie się z tym zgadzać, możecie się z tym nie zgadzać, ale ja dokładnie tak właśnie myślę, nie? No bo wiecie, no jakie niby korzyści miałbym ja, gdybym poszedł do wojska, nie? No, nie miałbym żadnych, nie? No, musiałbym ćwiczyć, a nienawidzę ćwiczyć, nie? No to widzicie po prostu po tym, jak ja wyglądam, nie? Jak jestem gruby. No tutaj jest torebka, bo sobie chleb kupiłem, nie? Do domu. No możecie sobie zobaczyć. Jestem grubą świnią pornograficzną i żarłoczną, nie? Nie lubię się ruszać, nie lubię ćwiczyć. Lubię wcinać niezdrową żywność. Dobre? Wszelkiego rodzaju fast foody, chlać kole, słodycze. No i oglądać filmy, czytać książki, grać w gry komputerowe. Nienawidzę się ruszać, nie? No niby mam taką pracę, no gdzie się trzeba ruszać, no bo sprzątam, zajmuję się zielenią miejską. Natomiast no, robię to za pieniądze, nie? No i praca to jest jedyny po prostu moment, w którym się ruszam, nie? No jeszcze jak tam mama poprosi, żebym coś poszedł kupić, czy coś zrobić, no to jeszcze, nie? Ale ćwiczyć, gimnastykować się, odmawiać sobie słodyczy i innych rzeczy nienawidzę, nie? Tym bardziej nienawidzę ćwiczyć, nie? No wiadomo, no w wojsku ta aktywność fizyczna jest wymuszana i ona jest intensywniejsza, nie? Niż wszystko, co robię w ciągu dnia, nie? Także dla mnie to jest po prostu coś nie do przeżycia. Ja po prostu bym miał tam depresję i myśli samobójcze, jeżeli bym poszedł kiedykolwiek do wojska, nie? No uczciwie mówię, no ja tutaj nie namawiam do żadnych złych rzeczy, ani nic. Nie namawiam do tego, byście na przykład się dopuszczali jakichś przestępstw, czy coś, czy samobójstw, czy innych tego typu rzeczy. Natomiast ja po prostu mam wtedy totalną depresję i wszystkie najgorsze myśli mi przychodzą do głowy, nie? Po prostu nienawidzę ćwiczyć, nie? To jest po prostu dla mnie coś. Wiecie, no też nie jest tak, że no nigdy bym się nie zgodził, nie? Bo wiecie, no pracować niby trzeba, nie? Niby trzeba pracować, ale pracuje się za pieniądze, za korzyść. No dla mnie korzyści z wojska, ze służby wojskowej są za małe w stosunku do potrzeby wykonywania znienawidzonych czynności, nie? Czyli ćwiczeń. No nienawidzę ćwiczeń, nie lubię ćwiczyć i staram się od aktywności fizycznej uciekać jak najdalej się da, nie?
No ja bym... To jest moja cena i to jest cena zaporowa, uczciwie mówię. Za 500 000 miesięcznie bym się zgodził może, nie? Chociaż też wątpię, bo jakby była duża aktywność fizyczna, to też bym wysiadł, nie? No po prostu, no nie, no. We mnie wszelkie ćwiczenia, formy wspólnoty budzą odrazę. No i tak niestety mam, nie? Nie chcę powrotu służby wojskowej, nie pójdę, wolę już iść do więzienia, cokolwiek. No takie mam po prostu przekonania, nie? Wiem, że niektórych to szokuje, co ja mówię, że wydaję się ekstremistą anarchistycznym. No jestem takowy. Nie ukrywam tego. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że rząd nie wprowadzi żadnej obowiązkowej służby wojskowej, że nie będzie odbierać ludziom wolności, że nic takiego się nie zdarzy. Ja się nie wybieram nigdzie ani służyć, ani na żadną wojnę, ani na nic. Dobry?
Dobry.
Ani na nic. No po prostu żyję sam dla siebie, nie? I dla swoich bliskich. Ale na pewno nie dla państwa. No i tyle, nie? No zobaczymy. Mam nadzieję, że to nigdy nie wejdzie, że nikt tego nie przewróci. No i co, będę trzymać, będę się patrzeć na ręce politykom, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa, pa.